Tego było już za wiele. Edyta Pazura przerwała milczenie. Doskonale radzi sobie sama. Edyta Pazura rozpoznawalność zyskała za sprawą małżeństwa z jednym z najsłynniejszych aktorów w naszym kraju, Cezarym Pazurą. Kobieta szybko udowodniła jednak, że potrafi sama zapracować na swoje nazwisko, co z kolei sprawia, że dziś jest zupełnie niezależna finansowo i nie boi się o tym mówić. Takie wyznania niespodziewanie wzbudzają spore poruszenie w sieci. Tego było już za wiele i 38-latka musiała pilnie zareagować. Tego było już za wiele. Edyta Pazura miała dość. Gdy Cezary i Edyta Pazurowie stawali na ślubnym kobiercu, wielu nie dawało im szans. Oni jednak udowodnili, że tworzą zgodny i szczęśliwy związek i już w maju świętować będą 17. rocznicę ślubu. Przez ten czas doczekali się trójki pociech, córek Amelii i Rity oraz syna Antoniego. Edyta Pazura szybko zaczęła pracować na swoją pozycję w rodzimym show biznesie. 38-latka z pewnością nie narzeka na brak zajęć, nie tylko jest menedżerką swojego słynnego męża, ale także tworzy cieszące się dużą popularnością perfumy oraz biżuterię. Wraz z Cezarym prowadzi także program Kobieta z Pazurem. Pomimo tego wszystkiego przedsiębiorczyni wciąż zdarza się słyszeć i czytać złośliwe komentarze na swój temat. Niektórzy wprost sugerują, że zawdzięcza sukces mężowi. W tej sytuacji Edyta Pazura nie mogła dłużej milczeć i wprost zwróciła się do ludzi. Drogi czytelniku, kilka dni temu odkryłam coś absolutnie fascynującego. Zaczęła swój najnowszy instagramowy wpis od razu zaznaczając, że nie spodziewała się, że hasło "Jestem niezależna finansowo" wywoła takie wzburzenie wśród internautów. Poruszona Edyta Pazura przerwała milczenie. Właścicielka firmy z perfumami tym razem zdecydowanie nie gryzła się w język. Edyta Pazura potwierdziła gorzkie doniesienia. A jak odniesiesz sukces? Już wiadomo, mąż kupił, rodzice dali, nazwisko załatwiło.
Ja nigdy nie odcinałam się od tego, że wiele zawdzięczam mojemu mężowi, miłość, bezpieczeństwo, wiarę w to, co robię. Ale czy zawdzięczam mu moją niezależność finansową i sukces z Kiko? Nie. To efekt mojej pracy, dyscypliny, wyrzeczeń. Tysiąca godzin nauki, błędów, prób i startu od zera. Wymiany wiadomości z klientami, podnoszenia standardów, analiz rynku i trendów. Projektów, które nie wyszły. I tych, które wyszły dopiero za 10. razem. A jak wyglądało to glamour życie perfumiarki? Przez pierwsze miesiące sprzedałam kilkanaście sztuk perfum. Tak kilkanaście, nie tysięcy. Uzewnętrzniła się, nie kryjąc emocji. 38-latka podkreśliła, że pomimo znanego nazwiska nie od razu osiągnęła sukces. Musiała sobie na niego zapracować. Nazwisko nie sprawiło, że ludzie rzucili się na moje produkty, wręcz odwrotnie. Nikt już nie wierzy w celebryckie projekty. A prawda? Ona nie jest od głaskania. Ona odcedza ludzi, na tych, którzy pracują i tych, którzy tylko komentują. Polecam. Wasza N, napisała. Ma rację?